Witajcie, drodzy widzowie, dzisiaj przygotowaliśmy dla Was niezwykle interesujący odcinek na temat sztucznej inteligencji. Tym razem porozmawiamy o tym, jak nowoczesne technologie wpływają na nasze życie codzienne, a konkretnie jak sztuczna inteligencja może decydować o naszych dniach. Będziemy rozmawiać o tym, jakie możliwości daje nam sztuczna inteligencja, ale też jakie mogą być jej potencjalne zagrożenia dla naszej prywatności i autonomii. Mamy nadzieję, że po tym odcinku spojrzycie na sztuczną inteligencję z nowej perspektywy i lepiej zrozumiecie, jakie wyzwania niesie za sobą rozwój. Zatem nie czekajcie dłużej i zapraszamy do oglądania. Pewnie po tym wstępie nic nie zrozumieliście, ale tak, w tym odcinku sztuczna inteligencja decyduje o moim dniu na blockstarplanet. No i zdecydowała, żebym właśnie tak się z wami przywitał, więc powiem wam, że ten odcinek może być całkiem niezły, więc dobrze, idziemy robić rzeczy, które po prostu będzie kazała mi zrobić sztuczna inteligencja. Pytałem się, widzowie, sztucznej inteligencji, co mogę zrobić na blockstarplanet i odpowiedziała mi aż w 6 punktach, więc po prostu postanowiłem, że weźmiemy pierwszy punkt, czyli zbuduj swojego awatara, więc klikam buduj nowy Blockstar i idziemy coś budować. Zaraz się będę pytał sztucznej inteligencji, co dokładnie mam zbudować. Pytam, widzowie, 3 razy o płeć i powiem wam, że jak na razie widzicie, jest ciężko. Nie wiem w sumie, jak mam sformułować pytanie, ale postaram się zaraz <laughs> coś dobrać i żeby mi po prostu sztuczna inteligencja wybrała. Otóż, widzowie, nie wiem totalnie, jakie zadać pytanie, więc zadałem, jakich sławnych Polaków zna i powiem wam szczerze, byłem pewien, że pierwsza odpowiedź będzie albo Jan Paweł II, albo Robert Lewandowski, a kto był pierwszy? Maria Skłodowska-Curie, więc musimy zrobić, widzowie, skina damskiego. Nie wiem, co mam wybrać, totalnie nie wiem, może to. I po prostu zapytam zaraz o wszystko, o kolor włosów, ubranie i tak dalej, więc powiem wam, a w ogóle nie mogę tutaj użyć, bo są unikolory. No dobra, to używamy tutaj. Powiem wam, nie no, piękny odcinek się zapowiada, naprawdę kocham życie. Zadałem, widzę, pytanie, jakie istnieją kolory włosów i byłem ciekaw, jaki po prostu pierwszy mi powie i jest blond, więc widzowie, robimy skina blond, nie będzie powiedzmy tak, chociaż to nie jest taki do końca blond, o, to jest taki blond, blond, więc no widzowie, powiem wam, zapowiada się niezły naprawdę skin, więc może być całkiem nieźle, Boże. Nie no, ja już widzę, że ja kocham ten odcinek, ja boję się, że widzowie, że ja zniszczę sobie ścianę, bo oczywiście, widzowie, tego skina zostawię na zawsze, żeby była pamiątka po tym odcinku, więc no, powiem, że nieźle się zapowiada jak na razie. Dobra, widzowie, przefarbowałem i tak to wygląda, w sumie nawet ładnie. Teraz zapytamy się o ubranie. Widzowie, czy to jest jakiś żart? Zapytałem się sztucznej inteligencji, jakie istnieją kolory. Wiecie, myślałem, że pierwszy będzie biały, czarny albo jakiś beżowy. Wiecie, co jest pierwsze? Czerwony. Więc coś czuję, że ten skin będzie totalnie niepasujący i robimy czerwone ubranie. No, kocham życie. Piękny skin, widzowie, nieprawdaż? No naprawdę kocham, kocham tego skina. Pytałem sobie o kolor skóry i dostałem kolor biały, czyli europejski, więc już go robię. Okej, widzowie, tak prezentuje się ten skin jak na razie. Powiem wam, w sumie nie jest źle, boję się tylko, jaki będzie kolor spodni oraz kolor oczu, bo o to teraz pytam. Boję się, bo Nie wiem, to może mi zepsuć totalnie skina, ale dobra, pytamy się sztucznej inteligencji o kolor oczu. Otóż widzowie niebieski i wiecie, jak ja to robię? Zmieniam po prostu to i robię niebieski. Jak to wygląda? Dobra, w sumie powiem wam szczerze, nie wygląda to nawet tak źle, jak myślałem. Dobra, teraz zobaczyłem, że jest napisane jeszcze jasnym niebieskim odcieniem, więc daję może taki, jaki jest w mojej oczce. Okej, no i to wygląda chyba nawet jeszcze lepiej w sumie. Otóż widzowie, zapytałem się o kolor spodni i jest to czarny. I jak to wygląda? Dobra, nie najlepiej, ale w sumie też nie najgorzej, więc powiedzmy, że jest nawet okej. Dobra, widzowie, nazwijmy to może coś typu jutro o 14:00 odcinek, bo ludzie by się zastanawiali po prostu, o co chodzi, jakbym nas <laughs> nagle takiego skina zrobił. No wiecie, kiedyś zrobiłem takiego skina, to ludzie myśleli, że mam włama i w ogóle, a nie chcę nikogo straszyć, a taka nazwa, myślę, że jest wszystko jasne. I dobrze, zobaczmy, jak się tym skinem chodzi w Nexusie. No powiem tak, nie jest w sumie tak źle, ale normalnie takiego skina bym na pewno nigdy nie zrobił, więc no co, sztuczna inteligencja, dziękuję Ci za takiego skina. Zostawię go na mojej ścianie na zawsze. A dobra, idziemy teraz pytać się sztuczną inteligencję o dalsze rzeczy, chociaż ja już się boję tego. Zapytam się do sztucznej inteligencji, do jakiego kraju mogę polecieć i wybrała Hiszpanię, więc chodźmy sobie na jakiś hiszpański czat, nie wiem w ogóle, czy taki istnieje. Chciałem sobie zabrać o jaki... O, Hiszpania versus Polska, no nie wiem. O, Hiszpania, <laughs> Priv, dobra, powiedzmy, że to jest Hiszpania. Zaraz sobie w ogóle zapytam się, jaki parkour mam przejść, albo może w ogóle w jaki tryb gry zabrać i o co chodzi. A dobra, już wypływam po prostu z wody. Dobra, nie powiem wam w ogóle, widzowie, ten odcinek jest całkiem niezły. Jeżeli chcecie na przykład więcej odcinków, że coś decyduje o moim dniu, to możecie pisać właśnie w komentarzu, co by mogło o tym decydować. Ostatnio widziałem właśnie na YouTube po prostu dużo filmów, jak wiecie, sztuczna inteligencja decydowała o dniu w prawdziwym życiu. Właśnie na przykład u Gen Z powiedzmy. No i chciałem coś takiego nagrać z blockstarplanet, chociaż wiecie, no z BSP jednak jest ciężej niż z prawdziwego życia, no bo sztuczna inteligencja, no zna BSP, w sumie to się zdziwiłem, bo wiecie, dokładnie opisała mi, o co chodzi w blockstarplanet, ale jednak nie do końca wie, na przykład jak pytam się, jaki parkour mam przejść w blockstarplanet, to tak średnio wie, o co chodzi. No i dobra, widzę, zwiedziliśmy tą Hiszpanię, więc <laughs> lecimy teraz dalej. Ciekawostka, sztuczna inteligencja napisała, że w 2023 roku na BSP zostaną dodane nowe postacie, nowe tryby gry, ubrania oraz jakieś w ogóle ubrania nowe oraz jakieś przedmioty. No wiecie, <laughs> to wszystko rzeczy wyssane z palca, co nie, na pewno czegoś takiego nie będzie, ale jednak w sumie całkiem spoko, że coś takiego jest, więc możecie sobie zatrzymać teraz i przeczytać, a my lecimy dalej z filmem. Jako pierwszy tryb gry, jaki istnieje na BSP, sztuczna inteligencja napisała mi tryb wolnej gry, czyli można swobodnie przemierzać świat gry, poznawać nowych ludzi i eksplorować różne miejsca, więc chyba chodzi tu o Nexus po prostu, więc dobra, widzowie, musimy tutaj zeksplorować Nexus. Tutaj mamy teraz jakąś Irlandię, więc widzicie, są tutaj jakieś ładne domki. Chodźmy sobie po tym chodniku. O, właśnie tam poznawać nowych ludzi, więc sobie przywitajmy się. Hejka, kto chce się poznać? Zapytajmy się tutaj ludzi. Wiecie, tutaj jest dużo ludzi, więc może ktoś nam odpisze, mam nadzieję, chociaż O, ja, dobra, hej, jak masz na imię? Dobra, zaraz sobie zapoznamy się z kimś, więc może tutaj nam będzie zaliczone to, więc dobra, musimy jeszcze eksplorować tutaj różne miejsca. Dobra, tutaj mamy Cezara, mamy tutaj jakiś portal. Dobra, Hona PV, no ale nie, no dobra, to chodźmy na PV z tą osobą. <laughs> Jak masz na imię? Dobra, więc ja muszę się z kimś zapoznać, tak, więc zapoznajemy nowe osoby, w ogóle bardzo kreatywny nick, tak powiem. Dobra, eksplorujemy ten Nexus i co tutaj można jeszcze zobaczyć, widzowie? No chyba już cały Nexus jest zeksplorowany przeze mnie, tylko jeszcze czekam, o, jest wiadomość, a ty? Dobra, no napiszmy, Marcel napiszmy, chociaż no wiecie, niby jestem kobietą w tym odcinku, ale ja podałem prawdziwe imię, więc dobra, czekamy na odpowiedź. Dobra, widzowie, czekam już 3 minuty, więc próbujemy jeszcze raz, bo ta osoba chyba jest niechętna. O, dobra, jednak coś napisała szybko. A jak jesteś chłopakiem, to nie będziesz mieć męskiego skina przypadkiem? Boże, dobra, chyba z tą osobą się nie zapoznamy, więc sobie próbujemy dalej. Aha, nie. Aha. No to widzowie, chyba jednak to zadanie nie jest do końca zaliczone. Dobra, widzowie, a może jednak się uda, bo to aż ile? Trzy osoby napisały tak, jak macie na imię tak, dobra, uda widzowie się, nie wiem. Ach, no cóż, o wiecie, o to chodzi, o Marobcie jest tam, gdzie normalnie się to takie rzeczy. Ja nagrywam odcinek, więc wytłumaczę, tak, bo to jest akurat dla mnie mega miłe w sumie, że takie osoby się martwią o mnie, czy nie mam włama, albo coś takiego i piszą nawet do mnie na Instagramie albo na Discordzie, więc powiem wam, że mega mile są takie osoby, więc dobra, powiedzmy, zeksplorowałem Nexus, powiedzmy, że się zapoznałem, tutaj pyta się mnie o wiek, okej, zapoznałem nowe osoby, okej. O, Nikola coś napisał, no i banalnie widzowie, zapoznałem się, <laughs> więc idziemy robić teraz dalej jakieś tutaj wyzwanka od sztucznej inteligencji. Okej, widzowie, zapytałem się jeszcze, co mogę zbudować na blockstarplanet i powiedziało mi jako pierwsze, że światy, więc idziemy budować jakiś świat. Widzowie, sztuczna inteligencja dała mi pomysł na jakby czat o tematyce fantastycznej i przyszłości, więc bierzemy sobie kawaii duży i po prostu co? Budujemy, tak? Będzie to jakiś fantastyczny świat o jakiejś też tematyce przyszłości, więc idę budować i zaraz się widzimy. Dobra, dałem sobie panoramę nieba oraz tło i wygląda to w sumie całkiem nieźle, więc no, czas tu wkleić jakieś gigantyczne wieżowce oraz zrobić więcej jakiejś fantastyki. Okej, widzowie, chyba skończyłem budować, zajęła mi może, nie wiem, 10-15 minut, więc tak to wygląda. No to tutaj są jakieś wieżowce, to są prefabrykaty, nie ukrywam. Tutaj dodałem jakąś ścieżkę, to trochę zmieniłem, tu też trochę zmieniłem, pododawałem ogólnie klocki, dodałem wszędzie ścieżki, tu jakieś zwierzaki, jakieś wieżowce, jakiś budynek. Tu zmieniłem te domki, tu dodałem coś takiego, jakieś promienie i wieżowce, więc dobrze, zapiszmy to również jako z odcinka, więc jeżeli chcecie sobie to zobaczyć, to wbijcie na moją ścianę i sobie zobaczcie. Pewnie przez jakieś 2-3 dni będzie, no i potem usunę, no bo wiecie, ja usuwam takie rzeczy, bo nie chcę sobie wysyfić ściany, ale no niestety tego skina, chociaż wiecie, no w sumie tego skina sobie zostawię na pamiątkę, bo skinów i tak mam dużo, więc on tam by zginął potem, no ale światów jednak mam za dużo, więc dobra widzowie, z tego odcinka to już jest na tyle, mam nadzieję, że wam się podobał, widzimy się jutro o 14:00, a i pozdrawiam też Diamo, więc co, do zobaczenia, no i cześć.